Cześć, jestem Samantha. Samantha, a nie Sam. Mieszkam przy głównej ulicy Pazurkowego Wzgórza w środkowej Szkocji. Z mojego okna widać wszystko. Kocury śmietnikowe, luzaki kociaki, kanapowce i modnisie. Wy, ludzie, zadziwiacie mnie. Wydaje się wam, że to miejsce należy do was. Prawie nie dostrzegacie naszego świata. Równoległego uniwersum ukrytego za waszymi drzwiami. Pokażę wam, co się naprawdę dzieje za drzwiczkami dla kota. Wydaje się wam, że wiecie, co robimy, kiedy na nas nie patrzycie? Nie macie zielonego pojęcia. O tym, co się dzieje w naszej wiosce, można by napisać książkę. Dziś poznacie uwielbiające flirt wiejskie koty i świat opanowany przez psie szaleństwo. Kacper nie może się nimi nacieszyć, a Kabron nie potrafi im uciec. Nie dajcie się zwieść naszym słodkim pyszczkom i mruczeniu. Niektórzy z moich sąsiadów schodzą na psy, niżej już nie można upaść. Kocim okiem. Kompletne szaleństwo. W poprzednim odcinku we wspaniałym ogrodzie Kabrona pojawił się niezmordowany terrier. Od tamtej pory pod numerem 82 robi się coraz gorzej. Po co ktoś, kto mieszka z kotem, miałby sprowadzać do domu śmierdzącego psowatego? Podobno ta nowa to znajda, nazywa się Mina. Bardziej by pasowało smrodlina. Temu czemuś się wydaje, że może się przyjaźnić z Kabronem. Kabron nie ma zamiaru grać w piłkę. Dlaczego dorosłe psy ciągle chcą się bawić? Przecież to zwykła piłka. My, koty, wyrastamy na pełne godności dorosłe zwierzęta. Z kolei psy to wieczne dzieciaki. Nie ma ucieczki przed oszalałym na punkcie piłki psowatym. Nam wystarcza nasze własne towarzystwo, za to psy zawsze muszą mieć stado.
Kabron ma dość. Zostawia minę na dworze i szuka schronienia w domu. Nic z tego. Żółta piłeczka była szybsza. Trzeba podjąć drastyczne działania. My, koty, wspaniale się wspinamy. Prowadzimy częściowo nadrzewny tryb życia. Na szczęście psy są inne. Ich pazury są zawsze tępe i nie chowają się. Nie mają też tak cudownych szkieletów jak my. Ich kręgosłupy nie są zbyt giętkie. To poniżające. Kabron to stary i dostojny kot, a dał się zagonić na drzewo we własnym ogrodzie. Hańba! Taki piękny ogród schodzi na psy. Pazurkowe wzgórza otaczają farmy, na których roi się od kotów, które ciągle się rozmnażają. Przypominają naszych dzikich przodków, a nie udomowione bóstwa, które tak uwielbiacie. Z mojego okna mogę oglądać najbliższą farmę, Southfields. Wiejskie koty zwykle trzymają się razem, chyba że słyszą zew samca. Oto Malibu. To 7-miesięczna kotka. O jej matce lepiej nie mówić. Ciągle się gdzieś włóczy. Opiekę nad Malibu i jej siostrą Oskarką sprawuje ich babka Tabita. Chwileczkę. Jakby to grzecznie ująć. W odróżnieniu od kotek z miasteczka, które wysterylizowano, wieśniaczki są takie, jak chciała natura. Interesują je tylko samce. Zawsze mają ochotę na chwileczkę zapomnienia w stodole. Mam wrażenie, że wiecznie są w ciąży. Martwię się o młode kotki dorastające w takich warunkach. Malibu i Oskarka powinny mieć kogoś, z kogo mogłyby brać przykład, albo powinny odwiedzić weterynarza. My, koty, jesteśmy samotnikami, ale potrafimy też współpracować. Jesteśmy dumne z naszych zdolności adaptacyjnych. Jako jedyne ssaki wykształciłyśmy dwie odmienne struktury socjalne, ale wykorzystują to tylko koty wiejskie i zdziczałe.
Kotki na zmianę opiekują się młodymi. Samców oczywiście nigdy nie ma w pobliżu, dlatego w grupie rządzą kotki. W tym wypadku babcia Tabita. Wiem, o czym myślicie. Przydałaby się operacja plastyczna nosa. Oczywiście na farmie rządzą koty. Mieszkają tu razem z ludźmi, krowami, kaczkami, kurami i owcami. Niezwykła zbieranina. Tak wygląda życie na farmie Southfields. Mieszka tu również Ben. Ma 7 lat i pracuje dla farmerów. Psy są zbyt głupie, by zrozumieć, że wcale nie muszą nic robić. O tej porze roku owce są zamknięte w oborze, a Ben mieszka z nimi. Kotom to odpowiada, bo w misce Bena zawsze znajdują przekąskę. Tabita przyprowadziła wnuczki na obiad. Ten pies zna swoje miejsce. Koty jedzą pierwsze. Za to drób potrafi być bezczelny. Gdybyśmy tylko mogły dobrać się do kaczek. Po co istnieją ptaki, których nie możemy zjeść? Przecież to bez sensu. Ben świetnie się sprawdza w roli psa. Proste życie na farmie całkiem się różni od miasteczkowych wygód. My, koty domowe, nie musimy się przynajmniej martwić o jedzenie. Nie licząc może grubasa Maurycego, on cały czas się zastanawia, skąd wytrzasnąć kolejny posiłek. Zagląda nawet do cudzych misek. Obżartuch Maurycy wydeptał kilka ścieżek, które prowadzą wszędzie tam, gdzie można liczyć na darmowy posiłek. Maurycy terroryzuje całą okolicę. Wielu sąsiadów się go boi, zwłaszcza znerwicowana Marysia spod jedenastki. Jest więźniem we własnym domu. Powinna się wreszcie postawić. Kiedy kot się boi, stara się ukryć gdzieś wysoko. Tam czuje się bezpieczniej i może obserwować przeciwnika. Zejdź na dół, mięczaku. Marysia śledzi wędrówki Maurycego. Wie, że obżartuch 2 razy dziennie przeciska swe cielsko pod ogrodzeniem.
Większość kotów zjada 300 kilokalorii dziennie. To równowartość 10 soczystych myszy. Dla Maurycego to tylko jeden posiłek, po którym chętnie poprosi o dokładkę. Grubas nawet się nie przywitał. Zaczął się opychać, a znerwicowana Marysia schowała się w sypialni. Uznała to pełne ludzkich zapachów miejsce za najbezpieczniejsze schronienie. Maurycy idzie do domu. Teraz ma w planach poobiednią drzemkę. Mięso jest ciężkostrawne. Teraz Marysia na pewno zejdzie na dół. Kocim okiem. Kompletne szaleństwo. Nazywam się Samantha. Od dziecka obserwuję nasze miasteczko i uwielbiam plotki. Jeśli chcecie poznać sekrety kociego życia, to trafiliście pod właściwy adres. Marysia od wielu godzin siedzi w oknie. Wcale nie bawi się zasłonami. Po prostu obserwuje ogrody i sprawdza, czy obżartuch Maurycy na pewno sobie poszedł. Sypialnia to jej ulubione miejsce. Silnie pachnie dwunogami, a Marysia czuje się tutaj bezpieczna. Takie bezustanne zdenerwowanie może się stać przyczyną wielu dolegliwości. W końcu kotka uznaje, że jest bezpiecznie. Marysia woli towarzystwo ludzi niż innych kotów. Nic dziwnego, skoro jej sąsiadem jest Maurycy. Pod dwunastką mieszkają dwa dorosłe dwunogi i jeden mały. Marysia czuje się bezpieczna tylko przy nich. Kotka wychodzi na dwór tylko wtedy, gdy hałaśliwi ludzie odstraszają inne koty. Chętnie bada okolice, ale musi cały czas widzieć dwunogów.
Marysia jest znajdą. Być może została porzucona jako dziecko, albo zbyt wcześnie zabrano ją od matki. Nasze mózgi są najbardziej chłonne w ciągu pierwszych 8 tygodni życia. Później nauka przychodzi nam z wielkim trudem. Jeśli miała trudne dzieciństwo, to nic dziwnego, że teraz jest taka znerwicowana. Przynajmniej znalazła bezpieczny dom. Ludzie mają słaby słuch. My, koty, słyszymy ultradźwięki wydawane przez mysz w drugim końcu ogrodu. Nasze uszy poruszają się niezależnie, jak talerze radaru obsługiwane przez 30 mięśni. Dzięki temu możemy precyzyjnie lokalizować źródło dźwięku. Marysia ciągle nasłuchuje innych kotów, boi się niespodziewanych hałasów.
Meow, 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 meow.
Małemu człowiekowi się wydaje, że zna koci język.
Meow. Meow, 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 meow.
Oczywiście to nieprawda. Gdyby go znał, wiedziałby, że Marysi nie wolno zaganiać w kozi róg. Nigdy. Pod numerem 82 sytuacja filozofa Cabrona nie poprawiła się. W tej chwili jego ogród wydaje się spokojny, ale pozory mylą. Królestwo Cabrona przypomina psi żłobek. Mina smrodlina ciągle przeszkadza temu ceniącemu święty spokój kotu. Gdy tylko Cabron próbuje się zdrzemnąć, przylatuje hałaśliwy terrier z piłką w zębach. I po co ta cała bieganina? Psy cały czas muszą się ruszać, a ja, jak większość kotów, uważam, że powinno się przesypiać 3/4 doby. Psy czują nieodparte pragnienie, by zadowalać ludzi i koniecznie chcą zwrócić na siebie uwagę. My wolimy inaczej spędzać czas, a zadowalamy wyłącznie siebie. Pora się ulotnić i uciąć sobie drzemkę. Cabron ma tylko jedno wyjście. Musi przeskoczyć przez płot. Wy, ludzie, nie macie pojęcia, jaki konflikt może wywołać ta nowa taktyka. Ogród pod numerem 84 to terytorium wroga, ale teren jest czysty.
Tą ziemią rządzi panda. Kabron nie chciałby się z nim spotkać. W takich delikatnych sytuacjach unikamy kontaktu wzrokowego. Gapienie się oznacza groźbę. Ten, kto pierwszy odwrócił wzrok, powinien się powoli wycofać, jeśli mu życie miłe. Kabron nie może się pogodzić z porażką. Panda go przegonił, a w domu panoszy się mina. To ulubione miejsce kabrona, ale smrodlina właśnie zasiadła na kocim tronie. Wygląda na to, że biedny, wygnany kabron nie ma wyjścia. Musi pozwolić psu na drzemkę. Na szczęście dla kabrona pogoda zaczyna się poprawiać. Wiosenne kwiaty pachną jak te nieprzyjemne ludzkie perfumy, ale wabią owady, od których tyją nasze ulubione zabaweczki. Uwielbiam igraszki z młodymi wróblętami. To idealny trening. Poprawia szybkość reakcji i rozciąga mięśnie. Nie lubię plotkować, ale muszę wam coś powiedzieć. Para kotów z Pazurkowego Wzgórza zdradziła nas. Opal i Kacper spod 72 wyglądają normalnie, ale z tą dwójką dzieje się coś niedobrego. Psy to proste stworzenia, są zbyt głupie, by chodzić samotnie. Ludzie muszą je wyprowadzać na spacery. Kacper i Opal są kotami, ale przyłączają się do tych spacerów. Podobno przeciwieństwa się przyciągają, ale to jest żałosne. Co tu się dzieje? Wspólne tereny za domami to doskonałe miejsce do polowania, ale nie w towarzystwie psa.
Robi się coraz gorzej. Te koty pozwalają, by pies Wallace zaganiał je jak owce. Nauczy się nowych sztuczek. Znowu odzywa się instynkt stadny. Kacper złapał kosa. To mi się podoba. Najfajniejsze są te pościgi. Uwielbiamy się bawić z jedzeniem. Ludziom się wydaje, że jeśli nas nakarmią, to przestaniemy ganiać za ptakami. Skąd ten pomysł? My uwielbiamy polować, a głód nie ma z tym nic wspólnego. Po przechadzce wszystkie trzy gatunki wracają do domu. Jak ten pies może to pić? Przecież w tym się kąpały dwunogi. Koty, pies i ludzie spędzają wieczór przy kominku. Jedna szczęśliwa rodzina. Co za dziwaczne koty. Ale obawiam się, że ta utopia nie będzie trwać wiecznie. W ogrodzie pod numerem 72 dzieją się dziwne rzeczy. Dwunogi remontują szopę, ale po co? Podobno ma to być domek dla kotów. No cóż, skoro Opal i Kacper zachowują się jak psy, to będą traktowane tak jak psy. Jak widać, w kocim świecie zapanował chaos. Zastanawiam się, co będzie z biednym, wygnanym kabronem i znerwicowaną Marysią. Opal i Kacper mają zamieszkać w szopie. Chyba słyszę otwierane drzwi. Najwyższy czas, by moi ludzie wrócili. Od dawna czekam na obiad. Do zobaczenia wkrótce. Przekażę wam najnowsze wiadomości z kociego świata. Wydaje się wam, że rozumiecie koty. Musicie się jeszcze wiele nauczyć. Wersja polska Masterfilm. Tekst Filip Zubczewski. Czytała Renata Dobrowolska-Kryczek.